Cześć moi drodzy, witam was serdecznie, ja jestem Barteza. Przed nami, przed wami Donut County. Szczerze mówiąc, sam nie wiem, co to jest za gra. Pierwszy raz ją uruchomiłem właśnie tutaj, właśnie teraz, właśnie przed wami. Wiem tylko tyle, że już kiedyś grałem w coś takiego, ale to było online, w sensie hole kropka in, tak się nazywała ta gra, gdzie byliśmy jedną wielką dziurą, najpierw małą, a później robiliśmy się coraz większą pod wpływem zjadania jakichś tam, nie wiem, elementów, które były na, akurat na danej planszy i tutaj w tej grze chodzi podobno o to samo. Opcje, zobaczmy, co my tutaj mamy, jeżeli chodzi o opcje, głośność efektów, muzyki, muzyki sobie zrobimy piętro niżej, jakość grafiki wysoka. Okej, wszystko jest, wszystko pasi. Znów wyjdź, czy zapisać, wyjść z gry? Nie, nie wychodzimy z gry. A, nie wychodzimy z gry, chcemy wyjść z tych tutaj całych opcji. A, po prostu escape, okej. No to co, nowa gra, klik. Co my tutaj mamy? Dom Miry. Wychodzi na to, że mamy tutaj jakiś wątek fabularny. Jest koteł. A, dobrze, to jest akurat chyba wstęp. Odpowiedź. Okej. Kiedy będziesz w robocie? Mi się nie chce. Nudzi mi się. Aha, kiedy będziesz w robocie? Nudzi mi się? Odpowiadam. Cicho tam. Beka. Okej. Umarłam, nie żyję. Ale jednak odpowiadam. Proszę o minutę ciszy. Lol, dlaczego nie żyjesz? Okej. Dobrze. Okej. Spoko. Come on. Możemy wysłać jakąś emotkę? U, jest emotka. Pomszczę cię. Ostrożnie. A to jest stary? Aha, bo my z tym, z tym czymś rozmawiamy. Luzik. Okej, idziemy do paczkarni. Bez chleba zdechnie. Okej. Jest certyfikowany bochenkiem. Dobra, za pięć minut wychodzę papatki i tyle w temacie. Okej. Kto to tam trąbi? Wychodzimy tak przez okno? Donut County. O, mamy, mamy, jemy, jemy, mamy pierwszą misję. Zjemy wszystkie literki. O, robimy się coraz więksi. Tu jest piłka, tutaj są jakieś drzewka, kamienie i tym podobne rzeczy. Okej. Teraz czas na większe litery, jeszcze większe i jeszcze większe i kolejne tutaj rzeczy. Wow! Sorry, panie, nie chciałem.
Nie chciałem. Oj, oj! Uważaj jak jeździsz! Uważaj jak jeździsz! No to myślę, że teraz już jest nasz, a jednak nie, chociaż jest, został pożarty, został zjedzony. Donut Shop. Czyżbyśmy mogli dokonać zakupu nowej dziury? No okej. O, już nie trąbi. Trabiarzowi? Ta, nie przejmuj się nim. Okej. Dostarczyłem mu donata. Tak. Donata. Chyba odwróciłem jego uwagę. Wiesz co? Nie wiem. Mam dziewiąty poziom. Grałem w jakąś grę. Wow! Come on. Subcio. Nie czaisz, Mira. Na dziesiątym poziomie mamy Quebonafide? Nie. Quadcopter. A racja, ale jazda gratki. Będziemy śmigać jak szlachta. Będziemy grać w szachy? Dobrze, okej. Dobra, narka B K. Sześć tygodni później. Znowu japa. Mamy naszego bor... Co tu się stało? Mira B K. Jak? A, dobra, to ten dron, to ten quadcopter. Ja rozumiesz, no właśnie, już myślałem, że to jest coś poćwiartowanego. Kogo chodzi to głupi quadcopter? No jak kogo? O kurczę, jak mogłeś rozwalić całe miasto? No mogłem. dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć stóp pod ziemią. Blisko piekła? Donut County. No dobrze. W życiu nic nie rozwaliłem, jestem grzeczny. B K, Amira, oh my gosh, co? Użyłeś tej głupiej apki, żeby zrobić dziury w całym mieście? I teraz utknęliśmy pod ziemią. Mhm, mi się to podoba, jako borsukowi. Tylko co z moim quadcopterem? Tylko to mnie interesuje. Kit z tym, że tutaj jesteśmy, że miasto nie istnieje. To jest nieważne. To ja jestem ofiarą. Co za kurczę arogancka borsuk. Może mnie ktoś poprzeć? Nie. Coco. Coco, ten ale musi dawać w nohal. Potter. B K, przecież to jasne, że to ty zrobiłeś. Wpadłem w dziurę, okej. Okej, tych dziur jest coraz więcej, są coraz większe. I co? Broni się, broni się. O kurczę, tym razem to chodzi o to, że Mira rozwaliła mój quadcopter, a reszta się nie liczy. Jestem samolubem.
Z pupem. Co się stało z pupem? Mój słodki szczeniaczek. Pewnie, że jest gdzieś na górze. Już myślałem, że coś się z nim stało. No dobra. Potter's Rock. Mamy szósta trzydzieści cztery. Kliknij lewym. Okej, aby otworzyć dziurę. Dobrze, otwieramy w tym miejscu, bo tutaj jest dużo małych rzeczy, które najprawdopodobniej będziemy mogli o tak po prostu sobie wciągnąć. Też tak myślałem. O, tak, super. No tutaj już będzie większy problem, a jednak nie, jednak nie. Bierzemy. Zjeżdżamy stąd, bierzemy co nasze i o. Tak, było blisko. Te rogi mi tutaj przeszkadzają, ale to jeszcze, jeszcze może... O. Tak lepiej. Tak lepiej. Rogi też wpadły. Okej. I ostatnia rzecz. Wszystko w temacie. Mamy to. O, tu są jakieś fajne, ciekawe kaktusy. Bierzemy je. Większe, zapraszam, zapraszam serdecznie. Jeszcze większe. O, wracaj, wracaj kaktusie. Otworzyła mi się furtka, a więc zaraz będziemy się tam ładować. Jesteśmy, jesteśmy. A przepraszam, przepraszam, nie chciałem. To nie ja, to nie ja. To ten borsuk. Proszę mi zaufać, uwierzyć. No to ten borsuk, no nie, absolutnie. Okej, tu jakaś poducha. Pięknie. Bardzo ładnie, no to co? Pora chyba na najgorsze. Co tu się stało? Mały, mały patrzy, co się dzieje. Oj nie, oj nie, przestraszył się. No nie ma co się dziwić. On szuka swojej mamy. Jaka jazda w ogóle. Gdzie jest mama? Ja jestem głodny. Zostałem sam. Tata nam umarł. Bracia zginęli na wojnie. Zostałem sam. Jaka jazda. Smutne to wszystko. Mały zaraz jeszcze dostanie rykoszetem. On został sam. Skoro został sam, no to chyba też musi zostać zjedzony po prostu, no bo co? Nie zostawimy małego samego. A jednak, jednak chyba zostawimy. Jaka smutna historia. Co tu jest? Co tam jest? Jest i skuter. Skuter bierzemy. O, tutaj mamy coś ciekawego. Jest jakiś też... Wow, co tu się stało?
Tutaj to nie jest od taka zwykła gra, gdzie tu on zahaczył o Donata, gdzie tak po prostu jesteśmy wielką dziurą, tylko tutaj mamy też jakieś wątki właśnie takie, gdzie musimy pomyśleć, co zrobić w danym momencie. Inaczej dalej nie przejdziemy. No nie, czy my mamy rzeczywiście zjeść tą chatę? Na to wychodzi. Bierzemy ją całą. Tam została mi jeszcze jakaś końcówka czegokolwiek. Świetna dostawa. Okej, ale to nie będzie ranga... A, dobra, w ten sposób. Traszopedia, dobra, gotowe. Śmieciowego dnia, dziękuję serdecznie, jak miło, tego mi było potrzeba. Tak jest, śmieciowego dnia. dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć stóp pod ziemią. Chciałem tylko zaskoczyć Pupa donatem. Pupa donatem? Chlip, chlip. A teraz odlatuje biedny, samuteńki Pup. B K odpowiada. Trzy kropek. Wcale nie, skoro wpadłeś pierwszy, skąd wiesz, że Pup jest w balonie? W tej historii jest pełno dziur. Twój mózg jest pełen dziur, ale tutaj jest jazda jeden na drugiego. Podobnie jak całe to miasto, jedna wielka dziura wykonuje swoją robotę. Chwila, zaraz się, to nieprawda, nie wykonuję swojej roboty. Jestem niewinny, jestem naiwny. Czekajcie, Pup jest w balonie? Nie, on nas zrobił w balona. Widziałem balon lecący w okolicy mojego range station. Potter mówi, widziałeś pupę? Czy widziałeś pupa może? W którą stronę leciał pup? W którą stronę leciała pupa? Nie wiem, coś mnie rozproszyło. Dopiero co zamówiłem paczkę, a jeszcze nie dotarła. Jak to możliwe? Zamówiłem dziesięć minut temu. Miło. Ze stresu robię się głodny, zaraz kogoś tutaj zjem albo odgryzę coś komuś. Czym się tak stresujesz? Tym, że nie ma pupy. Wierzcie lub nie, ale to poprzez węże. Węże, to tu, to tam, jakieś dzikie węże. Kliknij lewo, aby otworzyć dziurę. Dobra, otwieramy dziurę. W którym miejscu otworzymy dziurę? Tym razem myślę, że tutaj, tutaj w tym miejscu otworzymy dziurę, chociaż... O kurczę. Dobre miejsce, dobre miejsce, dużo małych rzeczy, dużo małych elementów, które będziemy mogli od tak sobie po prostu Pochłonąć i urośniemy, będziemy wielką dziurą. Takie jest nasze marzenie. Być wielkim dziurskiem to wspaniałe. Ożeż ty, chodź tutaj, wężu. Wężu, zapraszam ciebie do zabawy. Won, nie, nie uciekaj. Mamy go, mamy go. To może zrobimy tak. Najpierw jeszcze podjemy co nieco. Urośniemy. Będziemy nad wyraz wielką japą. I dopiero później zaatakujemy te węże. One będą mogły od tak po prostu wpaść. O, i teraz super. Nie macie. Jeszcze tylko tutaj. No i pięknie. Bardzo ładnie. Co tutaj mamy? Tutaj mamy jakiegoś wężola. Czekajcie, tu są jakieś przyciski. Kury tutaj nam piórka zrzucają. Tu jest jakiś wąż, który jest uwięziony. Okej, skoro jest uwięziony, to coś zrobił źle. I co? Co tym razem? Co tym razem mamy zrobić? Najprawdopodobniej tak po prostu? Zgarnąć tego węża? Snake Danger! Aha, i musimy teraz... Co tu się dzieje? Wow. Snake Danger maksimum. No to jeszcze ta jedna nam została. Odkręcimy ją? Nie, czekajcie, może trzeba tak uderzyć dosyć mocno. Wszystkie inne też się kręcą. Co tu się stało? Nie ma takiej skali. Wszystko zostało rozpierduchane po prostu. Okej. Wow, ile węży! Pozbierajmy ten cały bałagan, który się tutaj zrobił. Okej, tam, tam, tam jeszcze. Chodź tu, chodź tutaj, wężu. Nie bądź dziki. Jakaś trumna nam przed chwilą tam wskoczyła. Co to jest? Jakaś miska. Bierzemy wszystko. Zgarniamy całe miasto. Jeszcze jedna kura i ostatni element. Pięknie! Świetna dostawa!
Nie wierzę. Traszopedia, no dobra, zobaczmy, co my tutaj mamy. Kurczak. Mieć kurczaka to jedna rzecz, ale dwa kurczaki to dwie rzeczy. Co za złota myśl, coś wspaniałego. Duży kubek dla miłośników śmieci, czyli wiadro. Następnie zawsze jesteś po, po tej stronie. Drewniany płot, nie po tej stronie, dobra. Okej. Gotowe, idziemy dalej. Śmieciowego dnia, dziękuję serdecznie. dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć stóp pod glebą. B K lol. Powinnoś mi chyba podziękować za rozwiązanie problem z wężami, za rozwiązanie. Tak, oczywiście. One są wszystkie teraz tutaj. Chwila. Więc jednak to otworzyć tak, to ja, że co? Oczywiście, pan Borsuk, jak zwykle, jak zawsze. Do niczego się nie przyznaje, a ciekawe, czy ma alibi. Chciałem powiedzieć, że ktokolwiek to zrobi ci przysługę, tak? Przysługa, wielka przysługa. To na pewno jakiś fajny gość, oczywiście. Jestem tutaj, Barthez się nazywam. Hmm. Mira mówi, hmm. Ktoś jeszcze widział pupę? Tak, widziałem pupę. Przez mój teleskop. Okej, Pepper, o, mamy, mamy nową postać. Jest i nowa postać Pepper tym razem. Masz na myśli mój teleskop? Nie, to mój teleskop. Nie, bo to był mój teleskop. Ukradłaś mi. Nie, to jest mój teleskop. Znalezione, nie kradzione. Gdzie go widziałeś? No właśnie, okej. Posprzeczaliśmy się z Pepperem, więc okej. Dobrze. Come on. Chcemy coś zjeść. Jesteśmy już głosi, głodną dziurą. Już za długo tutaj rozmawiamy. A ornitolog, on sobie ptaszki podziwiał. I wtedy dopadł mnie głód, więc zamówiłem donata przez tę aplikację Donut County. No i pojawiła się dziura. Gdzie zaczynamy tym razem? O, jakiś dziki dzik tutaj na dole. Gdzie chcemy otworzyć japę? Japę chcemy otworzyć, myślę, że gdzieś tutaj w tym miejscu. Ej, tam chciałem. Zrobili mnie na szaro. Co jest grane? Ja się tak nie bawię. Ja myślę, że ja mogę sobie tą, to miejsce wybrać, a to wcale tak nie jest. Czuję się oszukany. Będę teraz jak bober. Bubr. Nie, to nie był bubr. A chodź tu. <laughs> Zapraszam ciebie. Jaką tam mamy postać? To jest borsuk, a to i to na B. Czy ja mogę też wodę wypić?
O! Pływa to teraz. O kurczę, napiłem się wody i co? I co teraz? No tak, drzewo pływa. O! O, jest rozwiązanie, jest rozwiązanie tego. W razie czego jak się napiję wody, no to już wiem, co mam robić, ale póki co wezmę wszystko zielone, pozgarniam. Tak. Tak jest. Otóż to. O, proszę. Aha, już wiem, już widzę. Po prostu ta woda, ona musi się wlać. Ryba wyskoczyła, ale fajnie jest to zrobione. Genialnie, jak ta woda się wlewa. Jest coraz mniejsze to źródełko. Okej, na takiej zasadzie. No dobrze, kolejna rybka. Rybka lubi pływać. Pożremy wszystko. Proszę bardzo. Ale ten ptak ma... Kurczę, tak mu się chce pić, tak go suszy. Okej, no to tutaj ostatnia sadzawka. Ostatnie rzeczy do zgarnięcia. No i sam ptaszek na samym końcu. Świetna dostawa! Okej. No dobrze, moi drodzy. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że ta dosyć śmieszna gra, dziurawa gra się podobała. Jeżeli tak, zostawcie łapencję w górę. Jeżeli nie, bo to na przykład nie wasz klimat. Znaczy nie, to, że nie wasz klimat, to nie znaczy, że macie zostawić łapencję w dół, ale na przykład e, prezentujący tą grę, czyli ja, wkurzył was niemiłosiernie z jakiegoś względu, bo się na przykład nie ogolił. Tymczasem Borem Lasem, dziękuję wam serdecznie. Pamiętajcie o subskrypcji kanału i zostawieniu dzwona. Na razie, hej, cześć, czołem.